Dobra, no nie ma co się tutaj dalej rozgadywać, czas na najistotniejsze podsumowanie, a jest o czym gadać, bo portfel jest zdecydowanie na swoim totalnym ATH. Co tutaj mamy? W tym miesiącu dopłaciłem 3306 zł, a z dywidend wpadło 206. A co najistotniejsze, jak już zapowiadałem, wzrosty były po prostu ogromne, bo całkowita wartość portfela wynosi już prawie 126 tysięcy złotych, a w poprzednim odcinku było to tylko 113. Zobaczcie, jaka jest tutaj różnica, ponad 10 tysięcy złotych, a dopłata wyniosła zaledwie 3300. No myślę, że jest to ciekawa sytuacja. Zresztą słuchajcie, w tym odcinku osiągnęliśmy 1/4 pół miliona złotych, a z czego jestem naprawdę dumny. Czas leci tak szybko, że trochę mnie to zaczyna przerażać, ale fajnie, że mogę sobie tak pracować na swoją przyszłość dzięki właśnie dopłatom, które też będę starał się w życiu gdzieś tam regularnie zwiększać. Co ważne, całkowity zysk wyniósł 28 tysięcy, a stopa zwrotu to prawie 40% przy średniorocznej, która wynosi 35%. To są statystyki zdecydowanie, które przebijają moje oczekiwania. Oczywiście każdy, kto już trochę inwestuje, wie, że taka stopa zwrotu jest w zasadzie nie do utrzymania i prędzej czy później zacznie spadać, szczególnie w okresie bessy, o której w tym odcinku tak rozmawialiśmy. No ale nie ma co tutaj narzekać, po prostu <laughs> jestem zadowolony z tego, jak to wszystko wygląda.